No, tu się wykąpałem, odpocząłem. Jedziemy teraz na Baden-Baden, sto pięćdziesiąt kilometrów. O, wody nabrałem do baniaka, proszę bardzo. Same plusy. A to jest w ogóle ten parking Hohenlohe, gdzie spotkałem się poprzednim kursem z Kudłatym. Tam się spotkaliśmy. Eee, poprzednim? Chyba tak, poprzednim kursem. Ja poczekałem na niego, a później on się zrewanżował, jak wracaliśmy. On poczekał na mnie we Francji. O, tutaj było to spotkanie. Aktualnie Kudłaty wypoczywa sobie. Ma urlop, ale niedługo wraca, moi drodzy, i e, zacznie nagrywać nowe filmy.
Po stu metrach lekko w lewo, A sześć, E pięćdziesiąt.
Zobaczymy, co tam u niego słychać.
Lekko w lewo.
Czy są jakieś zmiany, czy nie. Prawdopodobnie jak obejrzycie ten film, który, gdzie jest ten materiał, który teraz nagrywam, no to już wszystko będzie wiadomo, dlatego że e, to się ukaże w marcu, a on, i mamy luty. dwudziesty szósty dzień lutego, także szybciej będziecie wiedzieli e, niż to, jak obejrzycie ten e, mój materiał, niż ja teraz, tak?
Jedź A sześć, E pięćdziesiąt, kierunek Erinnen, przez osiemdziesiąt kilometrów.
No bo na tą chwilę wiem, że wyjechał, ale e, jak wróci, to coś, coś tam ma się zadziać nowego. Zobaczymy. Mamy Heilbronn, zaczęło padać. Mamy jesień zamiast zimy. No, lewy radar zabrudzony, proszę bardzo. Dlatego nie pokazuje się tutaj ta, ten taki czerwony punkcik, że coś mnie wyprzedza. A te radary to są na błotnikach, to dwa takie <clears throat> urządzonka zalaminowane jakby. I teraz zobaczcie, gdzie będzie mnie wyprzedzał samochód i się nic nie pokaże. Także jak się zatrzymam dzisiaj, to muszę przetrzeć i ten lewy, i ten prawy, bo no zasypiło się po prostu. Mijamy Sinsheim. Jest napisane tutaj Muzeum Sinsheim. Tak, tak, tak. To jest to muzeum, w którym kiedyś byłem dwa razy. I naprawdę każdemu polecam, żeby jak ma okazję przyjechać tutaj, pozwiedzać. Ewentualnie, jeżeli nie chce, jest tańsza wersja. Można odpalić sobie mój kanał i na mojej stronie wpisać Muzeum Sinsheim i na pewno się wyskoczą wam, na pewno wyskoczą wam filmy.
Będziecie mogli wtedy za darmo popatrzeć, co jest w środku. A tutaj co? No, o, Pre-Zero. I to Pre-Zero Arena, tu jest ta właśnie ta Klima Arena. Ale to Pre-Zero to jest <laughs> chyba w ogóle firma e, zajmująca się oczyszczaniem, bo już w Polsce widziałem też śmieciarki właśnie z tym logo i z tą nazwą. No i tam się nie chce bramka ciężarówce otworzyć. Nie wiem czemu. Jeszcze raz najeżdża. I muszę pojechać, moi drodzy. O, poszło, dobra. Otworzyło mu się.
Na końcu drogi skręć w lewo, D sto, kierunek Obfelden.
Tu jakiś problem. No, u mnie nie było, na szczęście. I teraz tak, mógłbym stanąć tutaj na, na bramkach autostradowych. To już jest kibelek, monitoring, ale dwadzieścia kilometrów dalej mam,
Jedź A cztery, E dwadzieścia pięć, kierunek Lunéville, przez siedemnaście kilometrów.
kochani, parking normalny. Także pojedziemy, bo to na jutro będę miał czterysta siedemdziesiąt, zaraz zobaczę. Odjąć dwadzieścia, trzysta siedemdziesiąt kilometrów. O, i znowu nas pogoda prześladuje. Patrzcie, tam jest ładnie, ale tam, gdzie jedziemy, na pewno są opady deszczu. Tu jest super. A tam już widać się załamało wszystko.
Otrusty les.
No mamy parking Saverne. Jest godzina szesnasta dwadzieścia. Jutro myślę, że jak o ósmej rano ruszę, to będzie miał sześć godzin jazdy. No, tu pokazuje pięć dwadzieścia. pięć dwadzieścia i pauza, no to sześć godzin. Tu na drugą będę.
Trzymaj się lewej strony.
Na drugą, moi kochani, będę, a powinienem być na siedemnastą. To może się uda, że rozpakują mnie. O, tutaj widzę, kolega stoi z firmy. Tutaj.
Po osiemdziesięciu metrach skręć w prawo.
Ale tu stanął sobie. A, też ma plombę, widzę.
Skręć w prawo.
No, ja stanę tam w nosie.
Ojejku, jejku, moi drodzy. Jeszcze dalej podjadę sobie. Tutaj Węgier. Dobra, tutaj wjedziemy koło Węgra sobie staniemy. Dobra, wyciągnę się. Ustawię ładnie i będzie gitarra, moi drodzy. Kurde, ten pada, nie pada. No i teraz jak się ustawię, to sobie zrobię coś do jedzenia. I tak będzie chyba superancko. Bach, bach. Dobra. Wyłączamy. No, trzysta siedemdziesiąt trzy kilometry na jutro mam, kochani. Eee, dobra, i robimy zakończenie. Rozpoczęcie widzieliście, już było, tak? Zakończenie Francja, szesnasta dwadzieścia, parking Saverne. Cześć wam. No nie uwierzycie. Mówię, Saverne, spójrzcie jaka pogoda gówniana. Sorry, że zaczynam od tej pogody praktycznie zawsze i, i w trakcie dnia, ale no. Ach, ważna jest dla kierowcy. Teraz tak, godzina. O, mój magiczny zegarek się buntuje. Trzeba opuścić rękę albo nacisnąć guzik. Ale po co naciskać guzik? Jak to jest ósma trzydzieści sześć. Dobra, jest w pół do dziewiątej. Ja wstałem przed ósmą. No i cóż, odparują mi się szyby. Jedziemy. Na miejscu pokazuje, że będę czternasta, plus pauza to na piętnastą. Dwie godziny przed czasem. I chyba tak wystarczy. Poczytałem o tej firmie, do której jadę. No tam wszystko na komputerze, gdzieś trzeba się logować, bilet jakiś brać, później wszystko na es em es-a przychodzi, informacje jakieś. Podobno szybki rozładunek na dwa wózki, także piętnaście minut rozładowane. No i zobaczymy. No. Także co, jak ja y, dzisiaj tu mam pięć i pół godziny jazdy, to zostanie mi się jeszcze cztery i pół godziny jazdy na dziewięć godzin. Tak? Na, na dychę, przepraszam. dziewięć, cztery i pół godziny jazdy to praktycznie wszędzie dojadę, gdzie mi dadzą, bo no, najprawdopodobniej dostanę jakiś kierunek, granica niemiecka, może być Tata Steel, e, Mogą być nawozy koło Belgii. Zobaczymy, a może gdzieś być bardzo blisko, albo na północ od Paryża. Wszędzie tak naprawdę, wszędzie. Także co, yy, poczekam aż tu mi odparuje to dziadostwo. Tam szyba tak samo, kawa zrobiona. Podcast naszykowany. Czekamy, a później szpula. No i superancko. Ruszamy. Ale pauzę wykręciłem, ja pierdzielę długą masakra. No ale cóż, jakbym miał się rozładować dzisiaj, na przykład o dziesiątej rano, no to zupełnie inaczej bym rozplanował tę jazdę. No tak, no to wiecie, też nie ma co się zarzynać. I jechać, i jechać, moi drodzy, na siłę, żeby tylko być na rano, iść tam na firmę, bo tam na firmie można stanąć, jak się ma numer referencyjny, to można się normalnie zatrzymać na parkingu ich i sobie stać, nawet weekendem można robić, ale tylko przed, przy wjeździe. Jak już się wyjeżdża, to już na ten parking się nie wjedzie. W każdym razie, moi drodzy, o dobra, teraz tutaj już sobie pojedziemy. O. W każdym razie co, no pojechałbym tam, rozpocząłbym tacho, przypuśćmy, strzelam, no na dziesiątą miałbym być, no to tam o czwartej rano. Byłbym na, znaczy, byłbym na dziesiątą, a rozładunek o, o, o siedemnastej, a oni mi mówią, że mogę, o szesnastej mnie mogą rozładować, czyli po dwunastu godzinach. Nie zdążyłbym wykręcić żadnej pauzy dobowej, dziewiątki. No i sam bym, można powiedzieć, ugryzł się we własny ogon. Bym przedcwaniakował. Od dziesiątej sześć godzin bym stał do szesnastej, czas pracy by mi leciał. Nawet jakby mnie szybko rozładowali, to już później bym nie miał czasu, żeby gdzieś podjechać w kierunku załadunku. Bo zostałoby mi się godzina albo dwie. No i dlatego nie ma sensu, tak. Jest na siedemnastą, no to tam dwie, trzy godziny wcześniej. Chyba że są takie firmy, że mimo tego, że na przykład jest tam podana awizacja, to z doświadczenia własnego bądź kolegów można podjechać dużo, dużo wcześniej, bo i tak rozładują. No to jest zupełnie co innego. Dobra, także co? Śmigamy. No i pogoda nam się poprawiła. E, za mną zostało pochmurne niebo, zachmurzone. Teraz tak, e, ja jadę N cztery w kierunku Paryża, a od Paryża leci teraz już A cztery Maciek, no kolega, że będziemy się mijać, tylko on będzie jechał tak jakby na mapę spojrzeć nade mną w kierunku Luksemburga, a ja pod nim w kierunku Paryża.
E, I właśnie mówił, że tam ładne słoneczko, a, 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 a ja mu powiedziałem, że tam gdzie jedzie, no to jest właśnie do dupy pogoda. Aczkolwiek tu przed nami teraz widać, że też się klaruje z tego ładnego nieba już coś deszczowego. No nic. Yy, tak w połowie drogi zrobię sobie pauzę. Kolejną kawę. No i zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądało na rozładunku. Może uda mi się nagrać. Czekajcie, to bocian lata tam? Chyba bociek. Tam na samej górze. Ta, bociek lata. Ha! Fajnie zobaczyć w lutym bociana. E, może mi się uda nagrać cały ten proces rejestracji, jak się e, w tej firmie trzeba zalogować, zarejestrować, żeby dostać się najpierw na parking, a później, żeby nas rozładowali. Dobra, górka, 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 a tam po prawej za tymi krzaczorami jest miasto Nancy. Eee, zaraz może się coś uda tutaj nagrać. Nie uda się, kurde, bo... O, gdzieś tam daleko, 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 daleko. Nancy. Eee, a Nancy dla mnie bynajmniej jest znane z klubu piłkarskiego, który grał w Ekstraklasie francuskiej, albo gra jeszcze. No i na tej N cztery stanę sobie teraz tutaj na tym dzikusie. czterdzieści pięć minut zrobię i stąd mam dwa pięćdziesiąt sześć dojazdu do na ten, na rozładunek, moi drodzy. No to taki dzikus akurat fajnie położony, bo jak później będę wyjeżdżał z niego, to od razu będę miał z górki. Okej. Tu kiedyś stałem na tym parkingu. Wiem, że tu sprzedawali hamburgery, frytki.
Lekko w lewo. Następnie skręć w prawo.
O, są właśnie. Widzicie?
Skręć w prawo, następnie trzymaj się prawej strony.
Tutaj stoi gość w takim food trucku. Dobra, przyjadę. Ten chyba w nocy stanął. Jeszcze śpi.
Po osiemdziesięciu metrach trzymaj się prawej strony.
Eee, pa, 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 pa. Dobra, tu wjadę, bo później jakbym na tym kawałku stanął, to trzeba będzie objeżdżać.
Dobra. Jedziemy. piętnasta piętnaście będę, bo tam trochę dłużej posiedziałem na tej pauzie. Ale, ale mam już info, co ze mną dalej. Jutro o godzinie ósmej rano. Kierunek granica belgijska, tam niedaleko, ale we Francji jeszcze, nie pamiętam ta, ta miejscowość jak się nazywa, Tata Steel, czyli stalownia i to chyba będą takie kręgi blachy stalowej. I rozładunek Kętrzyn we wtorek. No ja to już z tym nie pojadę, albo wyjadę w poniedziałek i mnie, żebym właśnie do Kętrzyna dojechał i to rozładował.
Jedź N cztery, kierunek Lac du Coq, przez jedenaście kilometrów.
Ale to jeszcze następny tydzień jest dopiero. Na tą chwilę wiem, że muszę dzisiaj się rozładować i kierunek właśnie dwieście tam chyba sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt kilometrów będę miał e, jutro ten załadunek. Także jak dzisiaj mi się nie uda, to gdzieś tam stanę po drodze i jutro do, dolecę na ósmą rano. Ale ładnie. Naprawdę ładnie. Kanały, pola i w ogóle z góry jak, jak się... O, tutaj jaki... To jest chyba kościół jakiś. Tak, kościół i cmentarz. Ale ciekawie wygląda ten budynek.
Po dwóch kilometrach trzymaj się lewej strony.
Co chciałem powiedzieć? Z góry właśnie jak się tak jedzie i, i widać wszystko, tak w, da, w, w dalekiej perspektywie to, to naprawdę yy, fajne są widoki nieraz. No. Także co, jedziemy cały czas tą M cztery nieszczęsną. Niestety mówię nieszczęsną, no bo wiecie jak się jedzie nacjonalkami. Kiedy jest fajnie, to jest fajnie, jak można gdzieś sobie tam przejechać yy, i coś popatrzeć, oderwać ten wzrok właśnie od, tylko od autostrady. No jeszcze jak jest ładna pogoda, tak jak teraz. No ale no już gorsze są te drogi przeważnie, e, gorszej jakości, ograniczenia prędkości, jak gdzieś z górki się człowiek rozhuśta, to, no to później trzeba zwalniać, bo może radar stać. Niestety, o tutaj teraz jesteśmy na wysokości Saint-Dizier. I tu gdzieś jest niedaleko, moi drodzy, baza chyba wojskowa i lotnisko, samoloty latają, te francuskie, i bardzo często można zobaczyć jeden za drugim dwa samoloty, jak gdzieś tam bardzo nisko lecą, aż słychać je i, i czasami tak ładnie na skrzydło się kładą.
Po osiemset metrach trzymaj się lewej strony.
Lubię, lubię na to popatrzeć.
Trzymaj się lewej strony.
Tam są światła, takie czerwone, e, migające, wieża lotnicza. No i prawdopodobnie tam jest też lotnisko. Nawet był e, znak, że nisko przelatujące samoloty, że w pobliżu jest lotnisko. Także, a nuż widelec coś koło nas przeleci. Nie mówię tutaj o tej, o tej wronie. Czy o tej. O, tam nawet widać wojskowy samolot stoi w oddali.
Zaraz może, może faktycznie będzie coś startowało, zobaczymy. No. Patrz, tamten nie wiem, czy stoi na pasie. No nie, nie stoi w hangarze, na pewno stoi na, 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 na jakimś pasie startowym albo na końcu pasa. Parę razy mi się tutaj udało zobaczyć, jak e, właśnie podchodzą do lądowania te, o tam wieżyczka jakaś, e, podchodzą do lądowania te samoloty albo wystartowały, no i zbijają się. To jest moment, to nie jest jak, chciałem powiedzieć, osobowy samolot, jak pasażerski, tylko to jest moment. Bach i już jest w górze. No, no tak jak powiedziałem, koło Saint-Lizer. A tutaj mamy jakiegoś dealera przyczep kempingowych i kamperów. Dawno tędy nie jechałem. Taka miejscowość Vitry-le-François. No ładnie ona wygląda tutaj. Kawałek, jak będziemy przez nią jechać, to zobaczycie. Mówię, ci co już jechali ze mną parę filmów, to, to na pewno sobie przypomną. Wiem, że pierwszy raz w życiu, jak tędy jechałem, było ciemno, padał deszcz, to kurczę, można najechać na ten krawężnik, który tutaj zaraz się pokaże. Bo tu jest takie, o właśnie, to zaraz będzie. I bardzo łatwo, o, widzicie? Wbić się na ten krawężnik. Zresztą ten krawężnik jest cały zjechany. Także nie jeden tutaj przywalił. I teraz tak, to pamiętają ten, ten, ten odcinek. Fajnie się tędy jedzie, ładnie przede wszystkim jest latem. Te drzewa, które są teraz tak fajnie przycięte wzdłuż tej ulicy, e, ładnie wyglądają, są takie zielone, tu jest wąsko, tam na wprost jest taki jakby łuk triumfalny, za tym łukiem jest taka jakby główna ulica tego miasta, tam jest jakiś ratusz, także naprawdę bardzo fajnie się tędy jedzie.
Po czterystu metrach skręć w prawo na rondzie i jedź pierwszym zjazdem E cztery, kierunek Paris, następnie skręć w trzecią przecznicę w lewo.
Zresztą przejedźcie się ze mną, to zobaczycie. No właśnie. E, jak święta były Bożego Narodzenia, to, to wszystko tak fajnie oświetlone były, a tam na wprost przez to okienko łukowe było widać, jak są takie ozdoby świąteczne na ulicy po, poprzypinane. Tak naprawdę ekstra.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem N cztery, kierunek Paris, następnie skręć trzecią przecznicą w lewo.
No i tutaj bach. I tak naprawdę cały czas jedziemy lewym pasem. Nie zjeżdżamy tutaj na pas prawy, bo tutaj e, później i tak z tego pasa wszystko schodzi na tamtej drodze na ten. Także bez sensu. No to na Paryż, krótko mówiąc. No, miasteczko nie jest małe. To nie jest jakaś tam mieścina, bo i są bloki mieszkalne. Małe, duże, ale są. Także takie do zwiedzenia.